Aha, zobaczcie. Byłem na szczepieniu dzisiaj i mam kuku. No na kuku to musicie zostawić lajka, ok? Ale mam kuku. Teraz dopiero zauważyłem. Zrobiła mi się taka bombka, ale już mi zeszło. Ale byłem dzielny, dostałem naklejkę dzielny pacjent. Szybkie pytanie do ciebie. Morsowałeś? Albo miałeś elekcję? Jeżeli tak, no musisz zostawić łapkę pod tym filmem. Bo dzisiaj wracamy do quizów. Najlepsze quizy o elekcjach, morsowaniu, bieganiu nago po śniegu, zbierając jabłka, kto zbiera z jabłka, kto zbiera jabłka, kto biega nago. Zostaw już teraz łapeczkę w górę, napisz hashtag morsowanie, a ja zapraszam cię na sprawdzian z elekcji, na elekcjach, więc jeżeli oglądasz na elekcjach, no łapka musiała być zostawiona. Lecimy, let's go! Ja od razu powiem, jestem już starym człowiekiem, mam 63 lata, tak naprawdę 26. Chodzi o to, że nigdy nie miałem elekcji, nie żyję w tych czasach już, ale będę odpowiadał na pytania związane z elekcjami. Czy kiedykolwiek zgapiałeś na e-sprawdzianach, to się nazywa teraz e-sprawdzian. Więc jeżeli miałbym powiedzieć, czy bym to robił, oczywiście, że tak, no chyba, że byłbym nauczony. Więc jakby 79% osób jednak stwierdziło, że przynajmniej nie kłamią, okej? Czy kiedykolwiek na elekcji zostawiłeś komputer i poszedłeś sobie? W sensie do toaletu powinno być 99% odpowiedzi. Tylko 74 ludzie kłamią. Jest elekcja, musisz wyjść do toalety, bo akurat przyciska cię dwójka, nie ma innej opcji. Jeszcze 11.09, czyli 11 września. Tyle osób głosowało, tylko to zero niepotrzebne pośrodku. Czy kiedykolwiek zhakowałeś elekcję? Co to znaczy? Podesłałeś do swojego tego, do Teamsa, czy tam do Discorda, zależy gdzie macie tam elekcję. Na Discordzie elekcję to w ogóle byłby szok. W każdym razie pewnie chodzi o to, czy gdzieś tam zhakowałeś, podałeś swój kod, wbiło nagle 600 ludzi, krzyczeli, dlaczego TD jest taki i taki, więc no ja bym tego raczej nie robił, ale no i 91% również nie, spokojnie, my tu przyszliśmy się tylko uczyć, okej? Czy kiedykolwiek oglądałeś Netflixa na elekcji? Raczej bym tego nie robił, podejrzewam, że jakbym chciał się skupić na serialu, to już w pełni po lekcjach. No i również 71% osób stwierdziło, że oni też są czyści. Kiedykolwiek grałeś na elekcji? Na bank bym to robił, choćby w Deluxe Ski Jump albo w Sapera, więc 77% i jasne, no i 3000 osób stwierdziło kujoni, którzy stwierdzili nie. Jak pani mówi o rozszczepie atomów, nie jesteśmy na fizyce kwantowej żadnej, no w każdym razie mówi o czymś, to my słuchamy. Czy kiedykolwiek spałeś na elekcji? Jeżeli byłbym po ciężkiej nocy, pewnie by się to zdarzyło, ale raczej bym nie zasnął, nie umiałbym zasnąć, więc ja dałbym, że nie. I 64% osób również potwierdza to. 9115. To mogłaby być dwójka, co nie? Czy kiedykolwiek zaspałeś na elekcję? Na lekcję nieraz mi się zdarzyło. Oczywiście, czy zrobiłbym to na elekcję? No musisz być na obecności, więc obecność, a potem jeszcze 6 godzin snu, więc no nie, bo wtedy to by się wiązało z tym, że spalibyśmy na elekcjach. Ale nie, raczej bym nie zaspał na elekcję. Za dużo osób zaspało. No chyba, że zepsuty komputer i tak dalej. Jest wiele czynników, które na to wpływa. Czy kiedykolwiek jadłeś na elekcji? No na bank, no każdy jadł. No 94% normalnie na lekcjach jedzą. I teraz zadajcie sobie Pytanie, właściwie odpowiedzcie sobie na pytanie, czy można by było tak zrobić w szkole, że nauczyciel do ciebie mówi, a ty konsumujesz posiłek? Nie no, od tego są przerwy, ale elekcje to co innego. Kiedykolwiek wyszedłeś sobie na elekcję, na bank ktoś wychodził i dużo osób sobie wyszło, w sensie stwierdzili, lekcja jest beznadziejna, na WF-ie mam robić pajacyki, bez sensu wychodzę. Czy kiedykolwiek miałeś przypał na elekcji? Na bank jakiś ktoś nie wyciszył mikrofonu, ktoś coś powiedział, ja bym miał tych przypałów miliard, więc jestem w mniejszości. Czyli ludzie grzeczni. Ogólnie Polacy są bardzo grzeczni, chyba że oszukują w tym quizie. Siemanko mistrze, wielkimi krokami zbliża się finał WOŚP. No i pamiętajcie, że możecie dalej pomagać z Play. Wystarczy, że doładujecie konto lub opłacicie fakturę w aplikacji Play24, no i każde opłacenie takiej faktury to jest jedna złotówka, jaką Play przekaże na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Oczywiście im więcej transakcji, tym więcej Play przekaże na WOŚP. Na chwilę obecną mamy ponad 460 tysięcy złotych. A, i dostępne 4 gry z twórcami na www.playdlawosp.pl. Więc grajcie z głową i wygrywajcie. Aha, no i dla najlepszych graczy przewidziane są nagrody. A podczas finału zostanie uruchomiona jeszcze jedna gra niespodzianka. A ja zapraszam was też na live, który odbędzie się w tę niedzielę razem z finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak zawsze pogramy w coś fajnego, pośmiejemy się oraz zagramy w finałową grę na stronie www.playdlawosp.pl. Także opłacajcie faktury, doładowujcie wszystko przez aplikację Play24. No i co? Grajcie z głową i wygrywajcie. Gadnę twój numer z dziennika. O Boże, cześć, widzę, że chcesz, abym odgadła twój numer z dziennika. Nie bardzo, jestem tu przypadkiem, ale nieważne. W takim razie zabierajmy się do pracy. Najpierw pomyśl o swoim numerze z dziennika. Okej, ja miałem zawsze numer różny, bo to zależało od nazwiska, w jakiej jestem klasie, ale ogólnie mam dwa numery. Mam dwa numery i to będzie numer 2 i 5. Jak to powiedziałem i ty zgadniesz mój numer, to będzie lipa już. Już albo gotowe, mogłem sobie zaznaczyć, dobrze. Czy twój numer z dziennika jest liczbą parzystą? No jeden tak, drugi nie, więc trochę lipa, bo 2 i 5, jakby rozumiecie. Więc skupmy się może na numerze 5, bo bardziej mi się kojarzy z technikum. Miałem numer 5, nie jest liczbą parzystą. Ilucyfrową liczbą jest twój numer z dziennika? Jednocyfrową. Co to, jakiś akinator w wersji quizowej? Czy twój numer z dziennika jest podzielny bez reszty przez 5? Numer 5 bez reszty. Tak, jest podzielny przez 5 bez reszty. Ile wynosi suma cyfr twojego numeru z dziennika? Ile wynosi suma... Co to za pytanie? To jest 5, to jest 5. Suma cyfr twojego numeru z dziennika <laughs> rozwaliło mi łeb. Jakby to było na przykład 15, to by było 6, nie? A mój wynosi 5. Bo 5 to 5. Czy twój numer z dziennika jest podzielny bez reszty przez 3? Nie. Masz już odpowiedź? Czy twój numer z dziennika znajduje się poniżej? Tak, jest tutaj poniżej. O. Czy twój numer z dziennika jest podzielny bez reszty przez 4? Nie. O Boże, ale rozkmina. Jaka jest pierwsza cyfra od lewej twojego numeru z dziennika? No chyba żartujesz. 5. Numer... Przecież <laughs> to nawet nie jest akinator. Czy twoja liczba znajduje się w tym okresie, w tym przedziale? Wskaż ją, wskazuje czwórkę. Czy to jest czwórka? Bez sensu. Z twoich odpowiedzi wynika, że właśnie to jest twój numer z dziennika. Czy to prawda? Podziel się swym wynikiem. I ktoś na to poleciał, że niby jesteś akinatorem. Kalambury?
To jest pizza. Wow! Na E-lekcji można normalnie? Kliknij i rozpocznij rysowanie. Całkiem ciekawe, ale nie na dzisiaj. Czy nadajesz się na morsa? A propos morsowania, czy już ktoś z was morsował tutaj? Zostawiaj łapeczkę w górę, oczywiście obowiązkowo. Ale dobrze, jak reagujesz, kiedy nadchodzą pierwsze chłodne dni każdego roku? Natychmiast wyjmuję wszystkie ciepłe rzeczy z szuflady i ubieram się na cebulkę. Normalnie zawijam się w warstwy, że co wreszcie mam już dość upałów. Prawdopodobnie od razu łapię jakieś przeziębienie. Najchętniej spędziłbym całą jesień i zimę pod kocem. Mech, wszystko mi jedno, inna odpowiedź. Mam już dość upałów. Znaczy, ja też taki jestem, że ja bardzo lubię zimę. Zima to jest moja ulubiona pora roku, więc oczywiście pójdźmy w tą odpowiedź. Jaka jest twoja ulubiona zimowa aktywność? Jazda na sankach, nartach, snowboardzie, jazda na łyżwach, rzucanie się śnieżkami, siedzenie pod kocem z gorącym napojem, coś innego, nie? Jazda na nartach, rzucanie się śnieżkami lubię i lepić bałwana, więc pójdźmy w to. Ile potrafisz wytrzymać na dworze, kiedy jest bardzo zimno? Oj, bardzo długo. Wtedy w ogóle nigdzie się nie ruszam z domu, mogę co najwyżej przejść dystans do domu, myślę, że kilkanaście minut daję radę, jestem odpowiednio ubrany. Jeśli się ruszam, to wytrzymam sporo czasu. Tak, to jest ta odpowiedź. Jestem przyzwyczajony do zimna, więc nie straszne mi mrozy. Tutaj nie bardzo, bo jakbym wszedł w minus 30 w samych japonkach, no mogłyby mi odmarznąć stopy. Więc nie, jak się ruszam, to wytrzymam sporo czasu. To jest moja odpowiedź. Czy często narzekasz na to, że jest zimno w domu, mimo że dla pozostałych domowników temperatura jest w porządku? Raczej nie. W sensie ja w ogóle jestem taki, że czasem wolę otworzyć okno, no ale wiecie, dziecko w domu, więc unikamy przeziębień i tak dalej, więc wychodzimy z salonu, wietrzymy zimą, dopiero zamykam i przychodzimy. Co sądzisz o zimnych prysznicach? Zimny prysznic to tylko latem od czasu do czasu. I to jest chyba moja odpowiedź. Myślę, że spoko sposób, aby się zahartować i dobrze działało na krążenie. Od samej nazwy przychodzą mnie dreszcze, nigdy w życiu nie polałbym się zimną wodą. Miałem taki okres w życiu, że faktycznie zimne prysznice dla mnie ten gościu, jak się na mnie patrzy, to jest trochę dziwne, więc może od razu zaznaczę odpowiedź i pójdę dalej. Zimny prysznic to tylko latem od czasu do czasu i przy tym zostańmy, okej? Jakby możecie oczywiście odpowiadać. Czy ktoś z twoich znajomych morsuje i wstawia regularne zdjęcia, które to dokumentują na Facebooka lub inne social media? Oj tak, cała moja tablica jest zawalona. Nie, moi znajomi tego nie robią, ale słyszałem od innych, że ostatnio jest taki trend. Od czasu do czasu jakieś zdjęcie się pojawi, nigdy się z tym nie spotkałem. Od czasu do czasu jakieś zdjęcie. No, czy mogę morsować? Czy kąpiesz się w morzu podczas wakacji w Polsce? Jasne, super jest się schłodzić po leżeniu na plaży. Nie, nie, jeszcze raz nie. Ta woda nawet latem jest lodowata, czasem zamoczę kostki, wchodzę do wody, ale tylko na chwilę i muszę sobie zrobić przerwę. Ja lubię, na przykład. Nadajesz się na morsa! Normalnie wyrosną mi tu takie kły teraz. A na poważnie wygląda na to, że mógłbyś spróbować morsowania. Pamiętaj jednak, że do tego trzeba się wcześniej dobrze przygotować, aby ciało nie dostało szoku termicznego. To prawda, jesteś typem osoby, która lepiej czuje się w zimnych temperaturach, dlatego najlepiej funkcjonujesz właśnie zimą. Oprócz pięknych, zaśnieżonych krajobrazów, kochasz w tej porze roku możliwość jazdy na nartach czy sankach. Daj znać w komentarzu, nie dzięki. Ale tak, nadaje się na morsa. A wy dajcie mi znać, czy wy nadajecie się na morsa pod spodem w komentarzu. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Naprawdę podpiąłem taki quiz, no dobra. Kamuś czy dredziarz? Za to, co robił dredziarza, w ogóle nie znam, jakby, sorry, nie ogarniam tego klimatu. To nie ludzie, przy których się obracałem gdzieś tam przez całą moją YouTube'ową karierę, ale Kamuś niestety zniechęcił mnie do siebie wieloma rzeczami, także pójdźmy w Kamusia. Jest wynik 53%, czyli jakby tutaj porówno, w miarę ludzie nie lubią tych ludzi po prostu, więc <laughs> dziwne. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Marek Kruszwil, Tomek Olejnik. Nie znam obu, ale już był nawet jeden test na samych quizach Karolek versus Kruszwil.
Wiele osób napisało, że woli Karolka, bardzo wam dziękuję. No bardziej kogo nie lubię? Tomka Olejnika nie znam, no pójdźmy w Marka. Czy ktoś tutaj lubi Marka bardziej niż Olejnika? Bardziej Olejnika się nie lubi. Nie znam, nie wiem, sorry. Nie wnikam, może po prostu wszedł tutaj target, który bardziej nie lubi Tomka Olejnika. Też nie wiem za co, nieważne. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Julia Kostera, Lexi Chaplin. Nie znam tych osób. Jezu, jaki jestem świnią, że muszę to oceniać. No, nie wiem, pani Kostera wydaje się na taką bardziej, którą się nie lubi chyba, nie wiem czemu. I więcej osób też, czyli nie jestem w mniejszości, przepraszam. Po prostu nie znam i musiałem coś wybrać, także którego youtubera bardziej nie lubisz? Daniel Magical, Rafonix. Nie, Rafonix jest śmieszny, robił też głupoty, ale jeśli chodzi o Magicala, to jest po prostu tragedia i to jest prawdziwa patologia, której powinniśmy unikać na YouTubie. No większość oczywiście też głosów poszło w Magicala. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Stu Freeze. Stu to jest mój naprawdę dobry ziomeczek, naprawdę dobry. Freeza też nie do końca znam, no ale nie mogę zaznaczyć tutaj Stu, byłoby to kłamstwem, więc pójdźmy we Freeza. Więcej osób nie lubi tutaj Stu, nie mam pojęcia dlaczego, totalnie neutralny chłop, a czemu Freeza bardziej lubią? Może popularność? Ciężko powiedzieć. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Fagata, Psychofanka, Viola. Kim jest Psychofanka Viola? Czy to jest naprawdę jej nick sceniczny, artystyczny, w którym mówi na meetupach: cześć, z tej strony Psychopanka Viola. Psychofanka, aha, zobaczcie. Byłem na szczepieniu dzisiaj i mam kuku. No na kuku to musicie zostawić lajka, ok? Ale mam kuku. Teraz dopiero zauważyłem. Zrobiła mi się taka bombka, ale już mi zeszło. Ale byłem dzielny, dostałem naklejkę dzielny pacjent. O Fagacie będzie coś w Diss Challenge'u, <laughs> więc nie wiem, psychofanka Viola. <laughs> Okej, o co tutaj chodzi? Kim jest... <laughs> Jeszcze trafiłem. Więcej osób nie lubi psychofanki Violi. Dlaczego? Nie wiem. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Kacper Błoński, Marcin Dubiel. Kurczę, tutaj bym naprawdę nie chciał odpowiadać na to pytanie. Z Kacprem kiedyś graliśmy w CS-a, ale to, co ostatnio robi Kacper. Dlaczego, Kacper, tak robisz? Wiadomo, że Marcin robi dużo błędów, ale to, jak zmienił się Kacper, bo miałem okazję poznać go prywatnie, i to, co pokazuje w internecie, to jest 100% inna osoba, którą ja poznałem, więc pójdźmy w Kacpra, to nic personalnego, po prostu uważam, że stary, zmieniłeś się, nie wiem, czy na lepsze, czy na gorsze, nie mnie to oceniać, ale muszę coś wybrać. No i tutaj, czy ludzie poszli w Kacpra? Okej, czyli jakby też tutaj gdzieś temat trafiony, Marcin jakby to, że miał swoje gdzieś tam za uszami, jest też dość neutralną osobą, jest mega pozytywny i chciałbym tylko, żeby nie robili ci chłopacy nikomu krzywdy, po prostu żyli sobie, robili tego YouTube'a. Którego YouTubera bardziej nie lubisz? Naruciak, Rezi. O, mocne pytanie. Tu w obu chłopaków jakby lubię. Naruciak niestety wyrządził mi wiele krzywd. To prawda. Naruciaka to raz, jeżeli Remek będzie widział ten film, albo możecie zapytać Remka, nawet raz dzwoniłem w sprawie Naruciaka do właśnie Reziego, kiedy Naruciak powiedział coś niefajnego na TeamSpeaku na Remka. Zadzwoniłem do Remka, miałem z nim chyba godzinną rozmowę o tym, żeby chłopakowi wybaczył, że jest młody. Ja zawsze byłem dla Adama takim ojcem. A niestety Adam nigdy, kiedy potrzebowałem pomocy, za mną się nie wstawił. I to nie mówię nic nadzwyczajnego, to jest po prostu prawda, którą to i tak kiedyś wyjdzie. W pewnym momencie to wszystko gdzieś tam powychodzi. Także tutaj uniknę odpowiedzi na to pytanie, bo to nie jest tak, że nie lubię Naruciaka. Po prostu zrobił mi więcej złego niż taki Rezi, który nie zrobił mi nic złego.
Po prostu mnie pomógł, kiedy potrzebowałem pomocy. Którego youtubera bardziej nie lubisz? Boxdel, UEFA. UEFA to brzmi, jakbyś gościu grał w piłkę nożną, ale nie wiem, czy bardziej FIFA, czy Pro Evo. Rozumiesz? No nie, no <laughs> Boxdel jest... <laughs> Boxdel to jest śmieszek. Nie znam, no też mi ciężko odpowiedzieć tutaj. Jakby nie miałem problemu z odpowiadaniem na wszystkie powyższe rzeczy, ale tutaj Boxdel, UEFA, no kurde, nie wiem. No dam, że Boxdel, bo on się nie obrazi, a UEFA nie znam, no. Ale Boxdel jest spoko ogólnie, więc nie wiem, czemu to zaznaczyłem. No i dobra, kim jest UEFA? Nie znam. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej quizów, piszcie pod spodem, to może być fajna seria, powrót fajnej serii na kanale. No nic lepszego dzisiaj nie zobaczycie, nie ma <laughs> takiej opcji. Także tyle, Mistrzowski Łokieć, oczywiście odcinki staram się dodawać codziennie o godzinie 10, kiedy właśnie wy jesteście na lekcjach. Także tyle, Mistrzowski Łokieć, na razie. Pum.